Oj, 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 aż cholera. No to teraz żeś zrobił, gościu. Teraz to jest problem, ona jest tak piekielnie szybka. No dobra. Awaryjna sytuacja. Sprzęcior działa, działa. Git. Siemano moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj powracamy do tematu największego polskiego pająka, który tutaj jest gdzieś, o, tam. Pogadamy sobie o nim, pogadamy sobie o kilku kwestiach, które wyszły w trakcie czytania komentarzy na temat poprzedniego filmu właśnie z udziałem tego oto pająka, czyli bagnika przybrzeżnego, ale to nie wszystko, gdyż na tym oto moim cudnym biureczku, gdzie już jest bagnik i jest przygotowany do filmu, tak jest, widzicie go, nakarmimy sobie w ogóle go i ogarniemy trochę to terrarium. To również przygotowałem tutaj inne pudełko, gdzie jest pająk, którego też już wam wielokrotnie pokazywałem, natomiast jest to pająk, który zmienił w tym roku w ogóle swoją nazwę i wyliniał. Więc skoro wyliniał, no to trzeba mu zrobić nowy domek. Tu już jest przygotowany nowy domek, jest penseta. No jest to, czym dzisiaj będziemy karmić pajuny, czyli kilka sztuk karaczana tureckiego. Takie fajne, podrośnięte sztuki, idealne zarówno dla tego, jak i dla tego pająka. Swoją drogą szykują się pewne zmiany, bo tutaj widzicie, że jest jakby regał z książkami, regał z pająkami, tutaj jest regał z pająkami, a tutaj jest regał w sumie z pojemnikami i ten regał niedługo będzie oświetlany. <laughs> To jest jeszcze Lego. Ten regał będzie niedługo oświetlany, już kupiłem LEDy. No i tutaj zrobimy sobie troszkę więcej tych terrariów. Mam nadzieję, że to też wam się spodoba, także hodowla się troszkę rozrośnie, ale jednocześnie trochę skurczy, no bo tych pojemników, wiecie, zamienię na terraria, a terrariów wejdzie tutaj znacznie mniej. No ale dobra, to jest plan na przyszłość. Teraz zajmijmy się tymi oto gadzinami. No i tak, na pierwszy ogień idzie tarantula, tak jest, bo pająkiem, którego będziemy przekładać i który to jest jednym z dwóch głównych bohaterów odcinka, jest tarantula, która kiedyś miała nazwę Hogna schmitzi, ale w tym roku została ona przemianowana i po tak zwanej rewizji jest nazwa nowa, czyli Hogna maderiana. Zaraz sobie go pokażemy. Słuchajcie, nowy pojemniczek zrobiłem taki, to są w ogóle fajne pojemniczki, które propaguje Thomas Stol Spider, serdeczne pozdrowienia dla niego. I tutaj, no jak widzicie, dałem trochę korka, dałem trochę takiej czerwonej gliny, także myślę, że naprawdę ten pająk w tym pojemniku będzie prezentował się świetnie, jako że sam ma takie troszkę żółtawo-ochrowe kolory, co zresztą zaraz zobaczycie. No ale dobra, pitu pitu, pokażmy sobie samego pająka. O, już tam widzicie, że się rusza. Słuchajcie, sam pająk jako Hogna schmitzi został opisany w 92 roku, także 30 lat temu, więc nie jest to jakiś tam najmłodszy gatunek. Ale w tym roku się okazało, że właśnie jak wyszła praca na temat tego gatunku i na temat w ogóle rodzaju Hogna, jakiegoś tam uporządkowania tego całego rodzaju, no to właśnie wyszły takie kwiatki, że to jest po prostu młodszy synonim Hogna maderiana, która została opisana przez Walkenera bodajże w 1800, kurczę, nie wiem, 37 czy jakoś tak. Tak, musiałem sprawdzić, dokładnie w 1837, więc Takie oto kwiatki się zdarzyły i ona nam tu zaraz wylezie, a ja bardzo nie chciałbym, żeby nam wyłaziła i słuchajcie, to jest najpewniej samica, no bo no takie mam podejrzenie, że to samica, nie sprawdzałem jeszcze wylinki, ale spójrzcie, jak ona się fantastycznie zaczyna wybarwiać. Pająk sam w sobie jest absolutnie przepiękny, już abstrahując od tego, że ma takie fajne oczy, typowe właśnie dla rodziny Lycosidae i typowe dla tak zwanych potocznie tarantul, no bo to jest de facto no, tarantula, tak możemy to nazwać bez problemu tarantulą, jako że należy do rodzaju Hogna, ale co jest najlepsze, to spójrzcie, słuchajcie, na te nogi. Właśnie te nogi w przypadku Hogna maderiana robią robotę, bo one są ochrowo-żółte, jeszcze będą bardziej żółte, szczególnie przednie nogi, tak? No te nogi drugiej pary, jak widzicie, już są troszkę mniej kolorowe. Cały pająk natomiast tutaj oscyluje pomiędzy jakimiś szarościami, trochę beżu, troszkę czerni. Generalnie bardzo ładny pająk, który właśnie mi wychodzi z pojemnika, nie rób tego, gościu. Nie no, ale pająk jest przepiękny i słuchajcie, ja myślę, że trzeba to zrobić tak, żeby zająć ją jedzeniem i wtedy łatwo będzie przenieść ją do tego właśnie pojemnika. Co wy na to? To jest dobry plan. O, tak swoją drogą tu jest jej stara wylinka, więc garderoba jeszcze jest w pojemniku. Ona tu coś mi się bardzo ruchliwa zrobiła i wcale mi się to nie podoba. Oj, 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 aż cholera. Ależ o ja pierdzielę, jakie to szybkie. Szlak by to trafił. No to teraz żeś zrobił, gościu. Teraz to jest problem. Ona jest tak piekielnie szybka. No dobra. Awaryjna sytuacja. Uff, dobra ziomy. Sytuacja pi razy drzwi opanowana. Udało mi się ją zagonić do pojemnika, tak w miarę sprytnie. Możemy ją sobie w sumie teraz pooglądać. No i co z tym karmieniem? Dobra, nagramy karmienie w tym pojemniku. Trudno, zobaczymy, co się stanie. Wow, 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 wow. Dobra, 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 jednak nie, wyciągamy karaczana. Zły pomysł. Kurczę, myślałem, że będzie chciała jeść, a jednak nie. Dobra, no to robimy po prostu przenosiny i nakarmimy ją kiedy indziej i tyle. Tylko że teraz tak, przenosimy, musimy zrobić tak, żeby ona znowu nie spierdzieliła. Chociaż pewnie i tak ucieknie, no ale no, trudno. Wow! Co za szybkość. I teraz myk. Fantastycznie. Pająk w nowym domku, elegancko tutaj siedzi. Ach, jak się uda, to jeszcze wam pokażę dzisiaj klip z karmienia. No, a teraz w ogóle zajmijmy się bagnikiem.
A no właśnie, bagnik, największy polski pająk. Film z tymże pająkiem w roli głównej zyskał na moim kanale zatrważająco i zadziwiająco dużą popularność, co mnie niezmiernie cieszy, ale pojawiło się tam mnóstwo komentarzy w stylu, znaczy w sensie ja wiedziałem, że te komentarze się pojawią i nie zawiodłem się na was. Pojawiły się komentarze w stylu, najpierw jest zdziwienie, to jest największy polski pająk, ja w piwnicy, albo ja ileś tam lat temu, albo ja gdzieś tam widziałem dużo, dużo większego pająka. I ten pająk był jak dłoń, albo jak dwie dłonie, albo coś takiego, albo miał, nie wiem, 15 czy 10 centymetrów. Dużo z tych <laughs> komentarzy, o dziwo, może być prawdziwych, bo zapewne wielu z was dziwiło się, że to jest w ogóle uznawany za największego polskiego pająka gatunek, tak? Czyli bagnik przybrzeżny razem z bagnikiem nadwodnym. To jest dwóch kuzynów, jeden i ten sam rodzaj, dwa gatunki, no i one są właśnie tak te uznawane za największe, ale bardzo wielu z was, podejrzewam, mogło spotkać na swojej drodze pająka, który nazywa się po łacinie Eratigena atrica, czyli jest to kątnik domowy większy, gdzie samce tych kątników potrafią osiągać rozstaw odnóży, no nie wiem, tam 10-11 cm, nie? Takie już naprawdę duże, to są potężne pająki, bardzo duży rozstaw odnóży. No i teraz dlaczego bagniki, a nie takie kątniki, które są wielkie, uznawane są właśnie za największe pająki Polski? Dlaczego, co definiuje tę największość? No to dam wam przykład. Weźmy sobie wyimaginowanego pająka, który ma na przykład 1 cm długości ciałko, ale odnóża długości na przykład 25 cm. To taki powiększony nasosznik, taki wiecie, pan pająk, którego możemy spotkać w domach, w kątach, w rogach i tak dalej. Taki pająk miałby rozpiętość odnóży bliską 50 cm, około 50 cm. Z drugiej strony weźmy na przykład jednego z największych pająków na świecie, czyli Theraphosa blondi.
Jeden był cieniutki, a drugi gruby jak świnia.
A taki pająk na przykład dorasta do, nie wiem, 11-12 cm ciała w rozstawie odnóży 28-30. No i teraz pytanie do Was, który jest większy? Czy Theraphosa blondi, która jest gigantyczna, masywna, której długość ciała jest znacznie przekracza długość ciała tego małego pajączka, czy pająk, którego rozstaw odnóży jest ogromny, ale samo ciałko ma małe? No odpowiedź jest oczywista i większa będzie Theraphosa blondi. Na tej samej zasadzie działa, dlaczego wzrost człowieka mierzymy do czubka głowy, a nie do wyciągniętej do góry ręki, nie? Więc ja wiem, że spotykacie na swojej drodze duże kątniki, bardzo duże kątniki, natomiast weźcie pod uwagę, że te na całą największość definiuje nie rozstaw odnóży, a długość ciała. I tutaj bagnik deklasuje, w zasadzie bagniki deklasują wszystkie kątniki, no i mają po prostu tę długość ciała większą. A teraz już kończę moje gderanie i pokazujemy sobie bagnika, uzupełniamy mu wodę i karmimy. Tak jest. Sam pająk jest tu. Tak jak widzicie, terrarium za bardzo się nie zmieniło, poza tym, że trochę wody ubyło, no bo wyparowała. Natomiast to nie są takie pająki, które wiecie, będą tu robiły nie wiadomo jakie rearanżacje, tak jak ptaszniki, które lubią sobie pogrzebać w terrarium, lubią pokopać i tak dalej, poprzestawiać różne przedmioty. Z tego co widzimy, najbardziej zmieniła się ilość pajęczyny, bo faktycznie ten pająk zapajęczynował. I tutaj tą konstrukcję z pajęczyny zrobił fajną, taką, zresztą W naturalnym środowisku dokładnie to samo możecie spotkać u tego gatunku, więc to absolutnie nie jest nic dziwnego. No pająk sobie chilluje nad wodą, także piwko jeziorko, więc nie pozostaje mi nic innego jak dolać wody przede wszystkim, no a potem damy mu karaczana. O, słuchajcie, zdecydowanie pająk jest głodny. Jak tylko zacząłem nalewać wodę, to on się ogarnął i zaczął po prostu iść w kierunku tej wody. Już widzicie, dwie nogi ma na wodzie. Zresztą fajnie widać, jak napięcie powierzchniowe utrzymuje tego pająka. No dobra, to może uda się właśnie nagrać, jak on poluje na wodzie, ale to by był sztos. Próbujemy. Wow, no właśnie o takie nagranie mi chodziło. Ale kosmos. No nie, normalnie National Geographic. Kolego, a w ogóle w sumie koleżanko, gdzie ty wędrujesz, powiedz mi? Nie no, zajebioza, nie? Po prostu masakra. Co on kombinuje? Czemu tam wlazła? Nie mam pojęcia. Trzeba by ją ściągnąć, bo ona mi się tutaj zaczęła panoszyć i to tak ostro. Także koleżanko. A ciekawe, czy ona zaatakuje pensetę. A nie, jednak nie. O.
Nie, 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 tam nie idziemy. Jak nóżkę położyła. No, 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 do siebie, do siebie, do siebie. Proszę bardzo. Tam o. Się tam schował z tyłu, zamykamy dziada i wracamy do Hogny, bo ona może już będzie chciała jeść. Pyk. No spójrzmy. Nie no jest, jest. Jest potężna Hogna. Gitara. To teraz karaczanek. No co, ty nie chcesz? No ja nie mogę, nie. Hogna nie chce jeść. Coś niesamowitego. No nic, to zróbmy ostatni look na nią i kończymy zabawę. No piękna jesteś, piękna jesteś. I te ślipka. No i Bella Fantastica, wszystko, praktycznie wszystko, co chciałem nagrać, udało się nagrać poza karmieniem Hogny. A na koniec chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim widzom, bo jest już nas, wczoraj wybiło 44 tysiące, także gigantyczna liczba jak dla mnie. Dzięki wam, dzięki waszemu wsparciu, w ogóle swoją drogą, dzięki wsparciu na Patronite udało się kupić m.in. zabaweczkę, czyli gimbala w końcu na vlogi, na podróże, na w terenie, więc będzie obraz czysty. Zresztą nagrania z tego gimbala już w tym odcinku mogliście widzieć na początku, to było właśnie z tej zabawki stabilizowane, także myślę, że naprawdę to jest no, kosmiczny sprzęt, mega wam dziękuję i również chciałbym podziękować bardzo tym wszystkim osobom, które na ostatniej giełdzie w Gliwicach podeszły, zbiły piąteczkę, nawet autograf chciały, więc mega miło, super, bardzo fajnie, bardzo się cieszę, na giełdy jeszcze będziemy jeździć, następne giełdy, no to wiecie, tam Warszawa, Toruń, Białystok i tak dalej, o tym powiem wam jeszcze w którymś następnym filmie, także info o wszystkich giełdach będziecie mieli no jakby na żywo, są też zresztą informacje w opisie. No i teraz chciałbym wam jeszcze przedstawić kilka klipów z ostatniej właśnie giełdy w Gliwicach, gdzie też testowałem gimbala. Nie będzie pełnej relacji, bo nie nagrałem, bo mi się nie chciało tak strasznie, wybaczcie. Natomiast coś tam się udało nagrać, no i po prostu teraz wam to przedstawię. Także miłego oglądania, a my się widzimy w następnym filmie. Cześć! O dobra, teraz nagrywa. Co?
Spierdol, fajne to jest.
Śmieszne to jest. Dobra, tu jest dużo sprzętu, sprzętu, sprzętu. Ale kozackie tuby korkowe, wow.
Który miał zostać holdbackiem i po prostu jak palmetto wychodziły z jajeczek, to było ty ładny, ty ładny, ty ładny, ty zostajesz i się okazało, że zostawiliśmy trzy samce
Czaję. Ale fajny.
palmetto
Yo. A jaki szybki jest skubaniec.
i no, o, jest, uspokoiło się dziecko. No, więc jednego musieliśmy zostawić, szczególnie, że jeszcze Amel Palmetto też zostawiliśmy dwa samce, to po co pięć samców, nie?
Ale piękny.
Z holdbacków, więc to jest najładniejszy.
Jasne, jasne. Fajną ma tą głowę taką z czerwonym ornamentem.
Czekaj.
O, dobra, właśnie jest. O, cudo.
No i niebieskie oczy.
No i nie...
Biały, biały wąż z niebieskimi oczami, więc też jest kozak.
Super. Jaki sztos.
To jest nosy fale.
Ale piękny. I to jest co? Dorosły już, nie? W sensie?
Tak, to jest już dorosły kameleon.
Ale sztosik.
Ponadrosły, nie?
Masakra.
Tak się prezentuje. One są fajne, bo z tego miotu mogą też się robić niebieskie, nie?
No.
Nie zauważyłem u tego, ale to wiesz, może być lada chwila, że za tydzień, za dwa mu się coś takiego też pojawi, nie?
Kozak.
Ale na ten moment jest biały, zielone pachy, nie?
Piękny. Super. Masakra. Bardzo dziękuję. No. Takie właśnie rzeczy. Także... No.
Nie ma to jak content na Tomasze robić, nie?
Żebyś mnie objęła jako.
Zawsze, zawsze.
Najlepszy. Ja nic nie muszę robić, to wiesz tutaj.
Nad stołem, nad stołem, nad stołem.
W ramce raz na jakiś czas mu wypchasz i możesz.
Widać go czy nie?
Pewnie.
Tu bliżej podejdź. Weź go, zrób.
W drugą stronę.
Ej, aparat wykrył pająka bez kitu. Jako, nie wiem, chyba twarz. Ale jest super.